Warsztaty fotograficzne pod nazwą Środa jest foto odbywają się w lubińskim ratuszu od dwa tysiące osiemnastego roku. Uczestniczą w nich pasjonaci amatorzy, którzy mają okazję poznać tajniki fotografii od strony teoretycznej i praktycznej. Po dłuższej przerwie spowodowanej pandemią warsztaty znowu są możliwe. Rozpoczęły się więc wyjątkowo wernisażem prac uczestników pod nazwą Lubię w Lubinie.
Chodziło o to, żeby, żeby zauważyć w tym miejscu, w którym się mieszka, żeby nie szukać daleko, nie wiadomo czego, tylko żeby tam, gdzie się jest, widzieć rzeczy fajne po prostu i takie, które się lubi. No i tutaj nasi uczestnicy świetnie sobie z tym poradzili tak naprawdę, bo jak się popatrzy na całość, a to wszystko jest tak naprawdę Lubin, no to robi to niesamowite wrażenie.
Jedną z uczestniczek warsztatów jest pani Katarzyna Marcinkowska, która przez dwa lata szukała w Lubinie miejsca, w którym mogłaby realizować swoją pasję. Tak trafiła na Fotośrody do ratusza, gdzie można teraz podziwiać efekty jej pracy.
Po raz pierwszy mam wydrukowane zdjęcie swoje w takim formacie i po raz pierwszy gdzieś są powieszone. Więc jest to duże przeżycie, ponieważ zdecydowałam się pokazać miejsca w Lubinie, które mają historię, są zapomniane lub do wyburzenia lub wyburzane. I tak chciałam ostatnim jakby ostatnie spojrzenie i pokazanie, żeby nie zapomnieć.
Pan Wojciech fotografią zajmuje się już pół wieku, a swoje umiejętności doskonali na warsztatach fotograficznych, do których dołączył rok temu. Mężczyznę szczególnie inspiruje natura.
No lubię w Lubinie, to u nas takie piękne zachody słońca są. Od strony zachodniej i no tak jakoś się zebrało i coś fajnego wyszło, nie?
Niektórzy swoją przygodę z fotografią rozpoczęli niedawno. Inspiracją dla pani Marianny są ludzie.
Że jestem na emeryturze i zaczęłam się tym interesować, czas wolny był. No i zaczęłam tu przychodzić. Rozwijają bardzo i można tak trochę inaczej patrzeć na świat.
Do cotygodniowych warsztatów fotograficznych Środa jest foto można jeszcze dołączyć. Żeby uwieczniać najpiękniejsze kadry, wcale nie trzeba mieć profesjonalnego sprzętu.
Można jak najbardziej fotografować telefonem, aparatem taki, który się posiada po prostu. A można też przyjść na spotkanie i posłuchać, co inni mają do powiedzenia i jakie zdjęcia robią. Też można to zobaczyć.
Chcemy się nauczyć wielu różnych rzeczy, jeśli chodzi o sprzęt. I na początku robimy zdjęcia, te zdjęcia się odbywają w różnych miejscach, przeważnie w plenerze. Spotykamy się tutaj w sali konferencyjnej, na dużym ekranie oglądamy te zdjęcia i wszyscy razem dyskutujemy na temat właśnie ich wykonania i kompozycji i, i wartości generalnie.
Warsztaty pod nazwą Środa jest foto odbywają się w ratuszu w każdą środę o godzinie siedemnastej. Więcej szczegółów na temat zajęć można uzyskać na profilu facebookowym Muzeum Historycznego w Lubinie.